Cześć! Witajcie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam, jak wygląda przebieg ciąży w Norwegii. Zapraszam. A więc tak, yy, będąc w ciąży w Norwegii, do lekarza należy się zgłosić około dwunastego tygodnia ciąży. Wcześniej lekarz raczej nie założy nam karty. Gdy będziemy w dwunastym tygodniu, czyli po ukończonym pierwszym trymestrze, idziemy do lekarza pierwszego kontaktu i lekarz zakłada nam taką niebieską kartę, yy, kartę ciąży, w której wypisuje wszystkie nasze dane. Imię, nazwisko, imię, nazwisko yy, ojca dziecka, adres, telefon, numer, yy, PESEL, numer personalny norweski, yy, gdzie pracujemy, czy pracujemy, jakim językiem władamy, czy potrzebujemy tłumacza w razie pobytu w szpitalu, czy, czy wcześniej byliśmy w ciąży, czy poroniliśmy, czy poroniłyśmy, yy, ile ważyło dziecko, jeśli się urodziło wcześniej, yy, co tutaj jeszcze, czy mamy jakieś choroby, yy, czy przed ciążą, w trakcie ciąży paliłyśmy, czy używałyśmy snus, yy, tego tytoniu w torebeczkach, tak, norweskiego, czy yy, używałyśmy alkoholu przed ciążą, w trakcie ciąży, yy, czy jakichś innych środków, tak, narkotyków i tego typu rzeczy. To wszystko jest odnotowywane, jakieś notatki robi lekarz jeszcze dodatkowo, czy jesteśmy aktywne, czy, czy jemy zróżnicowanie, czy przyjmowałyśmy kwas foliowy yy, <clears throat> przed ciążą i w trakcie, i witaminy, tak, dla ciężarnych. Yy, również tutaj jest notowana data ostatniej miesiączki i na podstawie tej daty ostatniej miesiączki, pierwszego dnia ostatniej miesiączki, yy, notowany jest termin porodu przykładowy, taki wyliczony <clears throat> z kalkulatora uniwersalnego. Yy, I tak, dostajemy jeszcze taką teczkę i tam mamy różne ulotki. Jak wygląda właśnie ta opieka ciążowa w Norwegii? Opieka ciążowa wygląda tak, że mamy wybór. Możemy chodzić do lekarza pierwszego kontaktu bądź do położnej w przychodni zdrowia. I wybieramy sobie. Standardowo to jest tak, że jedna wizyta jest u lekarza pierwszego kontaktu naprzemiennie, a następna u położnej. Na takich wizytach zazwyczaj e, są to standardowe kontrole. Jest badany mocz, musimy przynieść ze sobą mocz. E, badane jest ciśnienie nasze.
I tętno dziecka od któregoś już tygodnia. Pomiar brzucha też, bodajże od dwudziestego piątego tygodnia ciąży już pomiar brzucha i wielkość macicy jest yy, badana. Waga, yy, kontrola wagi jest yy, sprawdzana i tętno dziecka, tak, już powiedziałam. Oraz w jakim wymiarze yy, pracujemy i czy nadal pracujemy, czy jesteśmy na zwolnieniu, czy, czy potrzebujemy zwolnienia, tak? To jest wszystko kontrolowane, czy mamy jakieś opuchnięcia i tego typu rzeczy. W Norwegii przyjęte jest tak, że to badanie glukozy też jest zalecane kobietom około tego dwudziestego tygodnia w pierwszej ciąży, jeśli jest to pierwsza ciąża. Jeśli to jest druga ciąża i kobieta jest do trzydziestego czwartego roku życia bodajże, to już tego badania nie ma w drugiej ciąży, jeśli nie jest obciążona, tak, cukrzycą ciążową, jeśli w pierwszej ciąży nie miała tej cukrzycy ciążowej. I tak, wizyty u położnej, u lekarza odbywają się w odstępach, tak? I pierwsza wizyta, tak jak powiedziałam, to jest do dwunastego tygodnia, dwunasty tydzień najlepiej się zgłosić. Potem następna wizyta u położnej jest zalecana, tutaj na ulotce bynajmniej jest do szesnastego tygodnia. Potem, a na tej pierwszej wizycie w dwunastym tygodniu warto dlatego iść do lekarza, ponieważ to on zakłada tą kartę ciążową i wykonywane jest badanie krwi. <clears throat> Wszystkie nasze przeciwciała na różyczkę i tego typu rzeczy, H I V i różne, różne inne badania, które są potrzebne. Całą listę dostajemy potem z wykazem, jeśli jest konflikt serologiczny, również wszystko tam jest, więc to jest około dwunastego tygodnia robione badanie. Potem jest między siedemnastym a dziewiętnastym połówkowe U S G robione w szpitalu. Dostajemy termin między tym a tym tygodniem. Szpital wyznacza nam datę takiego U S G. W Norwegii jest jedno U S G na całą ciążę przewidziane, natomiast wiem, że prawo teraz chyba w tym roku miało się troszeczkę zmienić i dodatkowe U S G przysługuje kobietom jeszcze w pierwszym trymestrze, ale są to chyba kobiety też powyżej trzydziestego czwartego roku życia. Yy, a tak to jedno U S G na całą ciążę państwowo przysługuje darmowe. Jest to bardzo profesjonalne U S G robione w szpitalu, tam jest pomiar organów wewnętrznych, przepływ krwi i tego typu rzeczy. Wszystko się tam dowiadujemy. Jeśli nie pójdziemy prywatnie, to, to innego U S G państwowo nie będziemy mieć w Norwegii. Jedno, jedyne na całą ciążę. Chyba że mamy jakieś komplikacje i tego typu rzeczy, to można prosić lekarza pierwszego kontaktu o skierowanie na U S G. Dodatkowe, może się zgodzi, może nie.
Różne są przypadki, tak? <clears throat> Potem kolejna wizyta u lekarza bądź, bądź u położnej przypada na dwudziesty czwarty tydzień ciąży, kolejna dwudziesty ósmy tydzień ciąży, trzydziesty drugi tydzień, trzydziesty szósty tydzień, czyli raz w miesiącu średnio, a potem trzydziesty ósmy tydzień, czterdziesty tydzień i czterdziesty pierwszy tydzień to już jest kontrola raczej w szpitalu, tutaj jest tak napisane. Natomiast obecnie teraz, będąc u położnej, dowiedziałam się, że właśnie szóstego dnia po terminie z tego z U S G wyznaczonego należy zadzwonić samemu po prostu do szpitala i zgłosić się na taką wizytę kontrolną sześć dni po wyznaczonym terminie. I poród będzie, no w zależności od stanu, tak, pacjenta wywoływany. Yy, jest taki formularz yy, zadowolenia, tak jakby jeśli tam się zaznacza, zdobywa się różne punkty, to są punkty negatywne. Yy, punkt jest yy, przyznawany na przykład w momencie, gdy yy, kobieta w ciąży przekroczy wagę dwudziestu kilo. No to wtedy ma jeden punkt na plus, czyli tak naprawdę to jest ten negatywny punkt. Jeśli ma cukrzycę ciążową, kolejny punkt. I tego typu punkty są na tym formularzu zaznaczane i wtedy kobieta kwalifikuje się na przykład do wcześniejszego wywoła-, wywołania porodu niż, yy, niż yy, te kilka dni po terminie, tak? To jest skontrolowane, ale jeśli wszystko jest w normie, ciśnienie w normie, nie ma cukrzycy ciążowej, waga w normie, no to kwalifikujemy się do tej pierwszej grupy. sześć dni po, yy, po terminie porodu wyznaczonym na U S G tym połówkowym, yy, dzwonimy do szpitala. Gdy coś się wydarzy wcześniej, również dzwonimy do szpitala. Nie jedziemy do szpitala. Przyjęte jest tutaj, że dzwonimy na oddział położniczy i kontaktujemy się przez telefon yy, z położną. Mówimy, tak, czy mamy skurcze, czy odeszły wody. I wtedy położna decyduje przez telefon, czy mamy przyjechać już, czy jeszcze czekać w domu. Wypytuje, robi taki dokładny wywiad. Musi mieć wszystko zanotowane w komputerze, że w razie jak już przyjedziemy, to już wszystko mają o danej pacjentce i wiedzą po prostu, co robić, tak? Unikają dodatkowej pracy, że przyjeżdżamy i tam na miejscu, tak? Stresu też dodatkowego. Więc, a zazwyczaj mamy sporo jeszcze czasu, zwłaszcza w przypadku pierwszego porodu, więc niepotrzebnie nie jedziemy do szpitala. W przypadku drugiego różnie bywa, tak? Ja na przykład byłam świadkiem, jak rodziłam pierwszy raz w Norwegii, yy, ja przyjechałam, już miałam skurcze, tak, yy, z regularnością pięciu, sześciu minut. Stwierdziłam, że chcę przyjechać do szpitala, to już był mój drugi chyba przyjazd do szpitala, bo za pierwszym mnie odesłali.
I właśnie jadąc do szpitala, czekając na wejściu, aż, aż mąż zaparkuje, kobieta przyjechała mm, tuż za nami w aucie, położne zaczęły do niej wybiegać z nożyczkami w rękawiczkach, bo po prostu urodziła dziecko w aucie i odcinali pępowinę. Był to luty, więc było dosyć chłodno, nawet chyba na minusie temperatura, więc poród taki yy, nieciekawy, można powiedzieć, ale dziecko się urodziło i wszystko było ok. Położna powiedziała, że było jej to yy, kolejne już dziecko. To nie był pierwszy poród i jechała dosyć yy, z dalszej części miasta, więc szybko się to wszystko toczy przy tym drugim, trzecim i kolejnym porodzie, tak? Tak podobno mówią. Nie wiem, ja czekam dopiero na drugi poród w Norwegii. Yy, jeszcze nie jestem po terminie, ale już dochodzę do swojego terminu, więc nie wiem, jak to się potoczy. Zobaczymy. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Yy, w Norwegii sama może opieka kobiet yy, w ciąży nie jest wychwalana, jeśli chodzi o w skali świata, tak? W skali Europy, czy nawet porównując do Polski. W Polsce ta opieka okołoporodowa jest, tak mówią, że troszeczkę lepsza. Jest chyba jedno U S G na trymestr, wizyty, pomiar, badania, co i rusz. Tutaj jedne badania krwi, jeśli się nie dopomnimy o kolejne, czy na przykład yy, <clears throat> wszystko jest z nami ok, no to jak najbardziej sobie żyjemy w tej ciąży i tyle, tak? Po prostu pracują zazwyczaj kobiety do trzech tygodni przed terminem porodu. Trzy tygodnie przed terminem porodu idą na urlop macierzyński. Hmm, jeszcze co ważne, od osiemnastego tygodnia ciąży, to też się dowiedziałam, yy, zalecane jest yy, branie po prostu żelaza profilaktycznie, dawki i sprawdzana jest hemoglobina krwi, powinna być bynajmniej, yy, żeby kontrolować to żelazo. Yy, mam nadzieję, że takie informacje Wam wystarczą. Jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej i będę znać odpowiedź, jak najbardziej mogę nagrać kolejny film. Piszcie pytania w komentarzach. I co? Życzę wszystkim powodzenia, tym kobietom, które są w ciąży, które spodziewają się dziecka w Norwegii, w Polsce i, i na świecie. Życzcie mi również powodzenia. Wszystkiego dobrego. Cześć!